Myślisz, że miłość to wielkie gesty i niegasnący żar? To iluzja. Dojrzała miłość to teren emocjonalnych starć, a twoją jedyną tarczą i mieczem jest inteligencja emocjonalna. Oto 7 rzeczy, których ludzie emocjonalnie dojrzali nigdy nie robią w relacji. Po pierwsze, nie zamieniają przeszłości w broń. Nie wyciągają dawnych potknięć podczas nowych sporów. Rozumieją, że związek, który żyje w przeszłości, nie ma przyszłości. Po drugie, nigdy nie oczekują, że ich partner będzie czytał im w myślach. Komunikują swoje potrzeby jasno i z szacunkiem. Wiedzą, że niewypowiedziane oczekiwania to najszybsza droga do rozczarowania. Po trzecie, nigdy nie traktują konfliktu jak wojny, którą trzeba wygrać. Walczą z problemem, a nie ze sobą nawzajem. Celem nie jest udowodnienie, kto ma rację, ale znalezienie rozwiązania, które działa dla obojga. Po czwarte, nigdy nie tracą swojej tożsamości. Mają własne pasje, własnych przyjaciół i własne życie. Związek ma być uzupełnieniem ich świata, a nie całym ich światem. Po piąte, nigdy nie porównują swojego partnera do innych, ani do byłych, ani do partnerów swoich znajomych. To niszczy poczucie wartości i jest aktem najwyższego braku szacunku. Po szóste, nigdy nie idą spać pokłóceni. Nie pozwalają, by gniew i uraza zatruły ich noc. Rozumieją, że małe problemy pozostawione bez rozwiązania rosną w ciemności. I wreszcie siódma zasada. Nigdy nie przestają być ciekawi siebie nawzajem. Wiedzą, że ludzie ciągle się zmieniają i że miłość to nieustanne odkrywanie tej samej osoby na nowo.